Ale dzisiaj piękne słońce, piękna pogoda, aż miło nagrywać kolejny odcinek. Witamy Was! Ech. <laughs> Dzisiaj to jest taki wyjątkowy dzień, bo pamiętam, jakie mam zadać pytania i nie mam problemu z ich odtworzeniem. Więc jest dzisiaj sukces, pogoda wspaniała, więc korzystamy z tych uroków tutaj dachowych. Cieplutko. No więc w końcu idzie wiosna. No. Pytanie numer 1. Czy to prawda, że pytaniem, jakie Bóg zadaje po śmierci, jest, czy kochałeś? A jeśli nie, to co? Czy miłość do męża, żony się liczy? Czy dzięki temu trafimy do nieba? Więc słuchamy na nie odpowiedzi.
To powiedział chyba jakiś tam święty, że będziemy sądzeni z miłości. Czy tak Bóg po śmierci będzie nas się pytał? Nie wiem.
Po pierwsze, nie mam pojęcia, jakie pytanie Bóg zadaje po śmierci. Owszem, no wielu osób mówi właśnie, że będziemy rozliczani z miłości przede wszystkim.
Na pewno Pan Bóg zada nam pytanie o to, czy kochałeś drugiego człowieka, jaki był twój stosunek do drugiego, do bliźniego. Miłość jest tą, która zawsze przetrwa, tak? Mamy wiarę, nadzieję i miłość. Wiara się wypełni, nadzieja się zrealizuje, pozostanie tylko miłość.
Gdzieś się chyba pod tym podpisuję też, no bo kwestia tego, jak kochałem właśnie moich najbliższych, męża, żonę, dzieci, rodziców, przyjaciół, ale też w jakiś sposób odnosiłem się do tego, do osób, z którymi mi po prostu jest nie po drodze, których mniej lubię i tak dalej. Czy też potrafiłem być dla nich serdeczny, życzliwy, uprzejmy. No myślę, że to jest taka sedno naszego życia chrześcijańskiego.
Czy z miłości ogólnej do ludzi, żeby być dobrym człowiekiem.
Mamy być właśnie rozpoznawani wobec tego, jak się odnosimy do siebie i do innych. Odpowiadając na pytanie, powiem tyle. Warto kochać drugiego człowieka.
Jak już jesteśmy w temacie męża i żony, to kolejne pytanie. Czy osoby, które zawarły związek małżeński, ale ich druga połówka zmarła, mogą wstąpić do zakonu czy przyjąć święcenia kapłańskie?
Oczywiście, że mogą wstąpić do zakonu. Do zakonu mogą wstąpić, mogą przyjąć święcenia kapłańskie.
Jak najbardziej, bo nie ma tu żadnych przeciwwskazań.
Tak, mogą wstąpić do zakonu czy przyjąć święcenia kapłańskie pod tym warunkiem, że jeżeli jest jakieś potomstwo z tego małżeństwa, to te dzieci już są dorosłe i są samodzielne.
Trzecie pytanie brzmi następująco. Czy modlitwa, w której wzywamy wielu świętych, wzmacnia ją? Czy jeśli pomodlę się do jednego świętego, to moja modlitwa będzie miała słabszą moc? Jak to jest? Słuchamy.
Trudno powiedzieć o mocy modlitwy.
Zawsze modlimy się do Pana Boga, do Jezusa Chrystusa, do Ducha Świętego przez wstawiennictwo świętych. Ilu ich wzywasz, to zależy od Ciebie.
Nie no, jakbyśmy się pomodlili do 100 świętych, to wtedy ma wielką moc modlitwa.
No oczywiście, że nie. Nie ma różnicy.
Na pewno święci mają ten plus, że oni stoją nieustannie przed obliczem Pana Boga i nieustannie szepcą, powtarzają tę modlitwę, którą my zanosimy, właśnie już prosto do Niego, stojąc z Nim twarzą w twarz. Więc wzywanie świętych na modlitwie jak najbardziej sprawia, tak mi się wydaje, że sprawia, że ta modlitwa może być skuteczniejsza, może być bardziej taka <laughs> usłyszana przez Pana Boga.
Najważniejsze jest, aby ta twoja modlitwa była szczera, prawdziwa, aby wypływała z serca. Jeżeli otworzysz swoje serce, a nie wezwiesz nawet żadnego świętego, to na pewno ta modlitwa zostanie wysłuchana i przez Pana Boga przyjęta, jeżeli będzie zgodna z Jego wolą, jeżeli będzie dobre to, o co się modlisz. Wołaj tych świętych, którzy są ci bliscy, których lubisz, na których się wzorujesz, którzy jakoś pomagają ci na drodze do Pana Boga.
No musi być jakieś standardowe zakończenie, więc za chwilę usłyszycie pewnie standardową gadkę typu: W tym odcinku byłoby na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, czy komentarze, czy opinie, to zachęcamy Was do tego, żeby pisać w komentarzach czy w wiadomościach prywatnych. Ewentualnie jeszcze będzie tekst typu: Zachęcamy Was do oglądania, do udostępniania, do komentowania naszych filmów. Tak standardowo jest. Więc tak standardowo to kończymy. Na razie, do zobaczenia. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siema.
Młot, kowadło, pomiędzy ludzkie serce.